Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Polski DJ, a dzisiaj chciałem wam zaprezentować moje kolorowe żarówki. Są to żarówki firmy Osram o mocy 60 W, reflektorowe o kącie świecenia 80 stopni, gwint E27. Zakupiłem je w kolorze czerwonym, żółtym, zielonym, niebieskim i fioletowym. Mam ich więcej. Już zakupiłem 20 sztuk. Za sztukę wyniosło mnie to 3 zł i 30 groszy. Tutaj zrobiłem mały taki jakby test bench i będziemy po kolei włączać żarówki. To zaczniemy wtedy od czerwonej. Wkręcamy. Ja tu mam połączone do gniazdka i to wystarczy, że włączę bezpiecznik i wtedy zacznie świecić. I teraz wyłączymy światło i włączamy. Jak widać, żarówka <clears throat> świeci bardzo ładnym czerwonym kolorem. Z tyłu na biało, gdyż tutaj nie ma już tej srebrnej, tego odbłyśnika srebrnego. I tu widać żarnik. Tu jest biało, tu jest ładnie czerwono, a tam jest żarówka. Włączamy światło, włączamy żarówkę i wymieniamy. Teraz włożymy żółtą. Wyłączamy światło i odpalamy. No jak widać na kamerze jest to takie białe światło, lekko żółte. Ale to jest żółta żarówka, gdzieś tak, nie wiem. O, no, nie widać tego za dobrze na kamerze, ale to jest żółta żarówka.
I świeci ona tak. No to teraz wymienimy ją na zieloną. Wymieniamy i teraz zielona. No, tu już lepiej widać, świeci ładnym zielonym kolorem. O, proszę. Żaróweczka. Teraz wymienimy sobie na niebieską. Ok. I uwaga. No, ta akurat świeci takim ładnym morskim kolorem, tak jak widzę na żywo, na kamerze jest to taki fioletowy, jakby niebieski. O, proszę bardzo. Tu żaróweczka. Ładny niebieski kolor. Na kamerze widać niestety trochę inaczej. No i teraz sobie wymienimy na fioletową. Może ona świecić trochę ciemniej, bo ma ona ciemniejszy filtr. I nie wiem, jak to będzie widać. Zaraz zobaczymy. No i tak się prezentuje fioletowa. O, no widać. Na kamerze jest trochę jaśniej. Tak świeci ona. Wygląda od przodu. Ładny fioletowy odcień. No i tak wygląda tutaj. No już nie ma więcej kolorów, więc wykręcimy.
No i tak. Polecam bardzo te żarówki. Nie są drogie, kosztują 3 zł 30 groszy za sztukę. Na Allegro można kupić. No, zastosowania mają różne. Tu jest podany przykład baru. No i kąt świecenia 80 stopni każda. Dzięki za uwagę. Cześć.